Cześć wszystkim! Jesteśmy w Oleśnicy, gdzie ustawiliśmy trzy moduły garaży. Każdy z tych garażów jest wielkości trzy dwadzieścia trzy na siedem metrów. Ale co ciekawe, wejdźmy do środka i zobaczmy, w jaki sposób nasza firma przystosowała każdy z tych modułów na potrzeby klienta. Możecie tutaj zwrócić uwagę w szczególności na otwory, które są wewnątrz tego garażu. Każdy z tych otworów jest o wielkości pięć metrów długości na dwa metry wysokości. Jest to estetycznie wykończone listwami, tak aby pięknie ten garaż prezentował się w środku. Klient będzie miał swobodę. Z racji tego, że te garaże mają siedem metrów, swobodnie można sobie tu jeszcze trzymać różnorakie sprzęty typu rower, opony. Każdy z nas ma takie rzeczy w domu, które chce trzymać w garażu. Z racji tego, że ten garaż ma siedem metrów, jest taka możliwość, jak najbardziej. Jeszcze jeśli jesteście zainteresowani, aby uzyskać tak duży, przestronny i estetycznie wykończony garaż, zapraszam. Zwróćcie się do nas, chętnie przygotuję Wam ofertę.